Tylko Wisła Kraków liczy się. Tylko Tylko Wisła Kraków wymaga. Nikt nie wymaga od was zwycięstw. Czasem i przegrać przychodzi.
Klub taki jak Wisła Kraków, posiadający tak bogatą, wielką legendę, musi świadomie korzystać ze swojej różnorodności i wartości różnych, a w szczególności historycznej. Klub taki, który ma, który powstał ponad sto lat temu, który osiągnął tyle, tyle w polsce, polskiej piłce, e, musi podkreślać te związki z, z osobami, które tworzyły legendę Wisły Kraków. Pierwszym krokiem było zaproszenie wszystkich wybitnych zawodników dożywotnio na nasze, na nasze trybuny. Drugim krokiem był powrót tych legend najbardziej wybitnych e, osób, które powinny być wciągnięci pod, pod, pod dach, jego koszulka z jego imieniem, takiej, takiej osoby, co ma być wyrazem absolutnego oddania honoru tym, tym osobom.
Daniel Brud, wychowanek Wisły Kraków, marzy o tym, żeby kiedyś trafić pod dach stadionu Wisły Kraków.
A ja myślę, że na pewno każdego marzenia, każdy, kto gra w Wiśle, ja jestem wychowankiem i szczerze to jest klub, od którego tutaj zawsze zaczynałem. Na pewno takie jedno marzenie, wiadomo, do tego jest bardzo długa droga, ale marzenia takie na pewno są.
Zawodnik, który swoją postawą jest wzorcem, myślę, dla wszystkich następnych pokoleń. Naturalne wydawało się, że powinien zostać tą pierwszą osobą. Kapituła dopełniła tylko formalności.
Wiadomo, że najważniejsze jest to, co, to, co dziś, to, co teraz i przyszłość. Natomiast ważne jest to, żeby też pamiętać o tym, o korzeniach tak naprawdę.